Zapytacie, ile czasu potrzeba na zwiedzenie Monako? No ja robię to w dwóch scenariuszach właściwie. Scenariusz krótszy to są jakieś cztery godziny, jeżeli jest to wycieczka łączona z Èze oraz z Menton. Wtedy robimy całodniówkę od ósmej do ósmej i zahaczamy o trzy miejsca i wtedy jest spacerek takie trzy cztery godziny maksymalnie w Monako. Idziemy sobie od kasyna właśnie tą drogą, którą ja idę, piłkarską Aleją Gwiazd, do portu. Transportujemy się drogą wodną, bo jest taki sposób bardzo fajny, ale nie powiem jaki. Może kiedyś powiem. Na drugie, na wzgórze zamkowe tam do księcia. Zwiedzamy sobie okolice książęce, pałacowe, katedralne i potem wzdłuż portu wracamy do kasyna w zależności od postojów, ilości zdjęć, czy będzie ich tysiąc czy dziesięć tysięcy. Trwa to od trzech do czterech godzin, a wersja rozszerzona o plaż Larvotto i ogród japoński. No i jeszcze parę innych atrakcji, między innymi wstęp do oceanarium, do którego nie warto moim zdaniem wchodzić na chwilę, warto mu poświęcić dłuższą chwilę, a na przykład cały deszczowy dzień, jeżeli taki się Wam trafi. No i w dłuższej wersji też zahaczamy o wystawę samochodów księcia, która jest w porcie o tam. Warto ją odwiedzić, jeżeli jesteście miłośnikami motoryzacji, ale jeżeli niekoniecznie, to też, bo okazy tam zgromadzone są po prostu wspaniałe i ucieszą oko każdego. Monako da się lubić, da się zwiedzać, bardzo się przyjemnie chodzi. Raczej się chodzi, chociaż można się posiłkować czasami autobusami, ale warto posiłkować się windami, do której właśnie, właśnie idę, jest ich sporo i pozwalają sobie trochę ulżyć w tym całym spacerowaniu po terenie. No nie da się ukryć, mocno pagórkowatym. Pozdrawiam z Monako. Hej!